Witajcie ekipo, dzisiaj będzie unboxing gry Diablo trzy. Wcześniej już otworzyłam pudełko z powodu ukrycia C D K-a, a więc zaczniemy od samego opakowania, opakowania, czyli pudełka. Zostało ono u-, wykonane z grubego papieru, dość sztywnego, całe szczęście. E, na przedniej części mamy wytłoczonego Diablo, coś to ładnie pod palcami, na kamerze chyba też ładnie to widać. Po otworzeniu pudełka, które jest przyczepione rzepem, ukazuje nam się mała rozkładówka z grafiką oraz z napisem u schyłku dziejów. A gdy jeszcze raz otworzymy, pokazuje nam się paręnaście grafik, krótkie opisy klas bohaterów oraz niektórych przedmiotów. Natomiast z tyłu pudełka mamy wymagania sprzętowe oraz opisy do gry, bohaterów i tak dalej. Na dole u góry mamy licencję, również wymagania, P E G I jakie ma, to jest szesnaście. Czas na wyjęcie samego pudełka z grą. No to tak, otwieramy. Dum, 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 dum. Du, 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 dum. Pudełko jest wykonane jak zwykle. Tu mamy taką folię, w środku jest papier z grafiką. Na przedniej stronie mamy rys-, ten sam rysunek Diablo, co na głównym pudełku, tylko nie jest wytłoczony, bo to we folii. Z tyłu też mamy tak samo jak na pudełku. Dokładnie to samo. Otwieram pudełko i, okaz-, i pokazuje nam się płyta z grą oraz w miarę obszerna instrukcja do gry z wymaganiami sprzętowymi i z instrukcją instalowania. Jak mówiłam wcześniej, otworzyłam pudełko z powodu, żeby zakleić kod, którego aktualnie nie widzicie i nie zobaczycie. No płytka jak płytka. Teraz zobaczymy instrukcję.
Cała instrukcja oczywiście jest w języku polskim. Mamy tutaj najważniejsze informacje do gry, do instalacji. Również mamy tutaj mapkę, do której zaraz dojdę. O. Tristram. Tu jest Tristram. Stąd rozpoczynamy naszą przygodę z Diablo trzy. Oczywiście no, są klasy bohaterów, jak widać. Na koniec chciałabym powiedzieć, ile ta gra mnie kosztowała, ponieważ kupiłam około miesiąc po premierze, jest to cena sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Macie nawet paragon. Tym pokazaniem paragonu, paragonu kończę mój odcinek, a więc dziękuję ekipo za obejrzenie tego rozpakowania. Do zobaczenia.